Dzień dobry, komisarz Matejko, nowa szefowa.
Uwielbiam Marię, uwielbiam jej optymizm, uwielbiam jej abstrakcyjne podejście i do życia, i do pracy.
Jest niewinny.
Dlaczego?
Bo dywan nie pasuje.
Najtrudniejsze dla Marii było to, żeby ekipa jej po prostu zaufała, że jej metody niekonwencjonalne, ale skuteczne są dobre.
Wiecznie mnie krytykujesz!
Mamy drugi sezon, ekipa jej ufa i mogą działać wspólnie.
Znamy nazwisko?
Uduszona. Ślady są dziwne. Na pierwszy rzut oka taka rozlatana, taka chaotyczna, a jak trzeba, to pada na pomysł. To trochę mi przypomina porucznika Columbo, klasyka kryminału.
Jest dobrze ci?
Nie pozwól jej uciec, aresztuję.
Będzie miała adoratorów w tym sezonie również, i starych, i nowych. Natomiast dla niej najważniejsza jest praca i dla niej najważniejsze są dzieci i to jest jej hierarchia.
Chcę tu zostać.
Kryzys mistyczny, małżeński.
Maria Matejko, komisarz mama. Nowy sezon. W środę o dwudziestej pierwszej pięć.